Witajcie kochani, z tej strony Tata Arczi, a w dzisiejszym odcinku porównamy sobie koncentraty do napojów wraz z oryginalnymi napojami, jakim jest Pepsi oraz Mirinda. Te koncentraty do wody są do oryginalnych saturatorów do wody Soda Stream. Ja kupiłem same koncentraty i chcę porównać po prostu, czy jest podobny smak, czy są takie same i czy warto kupywać te oto syropy do zwykłej wody i mieszać ją właśnie z wodą gazowaną z butelki. A więc zacznijmy sobie od może Pepsi. Mam tu już naszykowane dwie oryginalne butelki gazowane Cisowianki. Także odkręcamy sobie butelkę jedną. Bierzemy Pepsi, odkręcamy i tutaj oto są miarki, to nie będzie widać na kamerze, ale tutaj są miarki właśnie jak wlać do półlitrowej butelki, do litrowej, jak chcemy bardzo słodkie, albo jak chcemy średniej, średniej, średniego smaku, średniej słodkości. A więc wlewamy sobie syrop na pół litra i przelewamy teraz do butelki. Wlaliśmy sobie syropek, zakręcamy, przemieszamy dokładnie. Teraz weźmiemy szklaneczki i przelejemy sobie Pepsi z syropu do szklaneczki. Tak, oraz oryginalną Pepsi z puszki. Sprawdźmy sobie kolory. Kolor syropu, kolor Pepsi oryginalnej, niczym się zbytnio nie różnią. A więc smakujemy najpierw Pepsi oryginalną, a teraz posmakujmy to z syropu.
Hmm. Muszę Wam powiedzieć tak, że zbytnio nie różni się to smakiem. Jest bardzo podobny, ale delikatnie czuję w tym syropie, yy, no tą jednak konsystencję tego syropu. To jest tak, jakbyśmy poszli do McDonalda i wzięli sobie po prostu kolę do zestawu i tam też czuć ten syrop, po prostu, że ta kola w McDonaldzie jest z syropu, a nie po prostu oryginalna, tak jakby z butelki. Także jeżeli ktoś wie o tym po prostu, że w McDonaldzie dodają syrop do coli, to wtedy powstaje kola, no to ma tutaj porównanie do tego, że to też właśnie jest tak jakby z tego syropu, więc tą różnicę czuć, ale jeżeli chodzi o sam smak, to jest ok. To jest ok, bardzo dobre. Także myślę, że tutaj nie jest to zbytnio przereklamowane. I smakuje to jak najbardziej bardzo podobnie do, do oryginalnej Pepsi. A za chwilę przejdziemy do Mirindy. Czas na Mirindę, a więc zrobimy to samo co z Pepsi. Odkręcamy sobie półlitrową wodę gazowaną. Wlewamy sobie znowu z miarki, która jest w środku, na półlitrową butelkę tyle syropu, ile trzeba. To jest bardzo właśnie fajne, że jest ten wskaźnik, ile trzeba dodać tego syropu, żeby to po prostu miało dobry smak. Smakowało podobnie do oryginału. Sprawdzimy zaraz, jak smakuje Mirinda. Czy też jest podobny smak, czy jest to przereklamowane. Mieszamy. No i otwieramy oryginalną Mirindę z puszki. I wlewamy Mirindę z syropu. Teraz porównamy sobie kolory, czy są takie same. To jest syrop, a to jest Mirinda. No, troszkę się różni kolorem. Syrop jest bardziej mocniejszy, mimo że nalałem go tyle, ile trzeba. No ale najważniejszy jest smak, a nie kolor, więc próbujemy najpierw oryginalną Mirindę. Mhm. I czas na Mirindę z syropu. Mhm. No i tu moje rozczarowanie, bo muszę Wam powiedzieć, że Mirinda oryginalna, jak również Mirinda z syropu smakuje identycznie. Dosłownie smakuje identycznie, ten sam smak, niczym się to nie różni. No nie wiem, musiałbym mieć chyba jakieś wyostrzone kubki smakowe, żeby cokolwiek poczuć różnicę, ale jak gdyby ktoś mi podał to w oryginalnej butelce i nie powiedział mi, że to jest Mirinda z syropu, to nawet mi się nie, nie skapnie, nie zauważyłem tego. Także jeżeli chodzi o smak tutaj Mirindy z syropu i Mirindy oryginalnej, jest to samo.
Bardzo dobra. I tak jak y, chciałem też powiedzieć, że po prostu tak jak widzicie, no nie mam tutaj y, saturatora do wody, po prostu kupiłem wodę gazowaną. Tutaj mam akurat cisowiankę, ale ja przeważnie piję wodę Żywiec, mocny gaz i z mocnym gazem rzeczywiście jest o wiele, wiele smaczniejsza ta woda niż zwykłą gazowaną wodą. Także jeżeli chodzi o mnie, to ja najbardziej polecam oba akurat smaki, bo akurat te mam. Porównanie jest, no tak jak mówię, yy, zrobione na bazie tych dwóch smaków z wodą gazowaną, zmieszane i oba smaki są identyczne, bardzo dobre w smaku, nie widać różnicy, nie jest to jakoś rozwodnione, no zależy po prostu jak ktoś by to sobie tam wlał ten syrop, ale właśnie tam jest fajnie w tym całym pudełeczku tego, że jest ta miarka w środku i ona pokazuje, może uda mi się Wam pokazać, czy będzie widać, o, są takie linie i tam jest po prostu linia na pół litra, na litr i chyba na średnio, jeżeli ktoś by po prostu nie chciał za bardzo słodkiego tego smaku. Także jeżeli chodzi o syropy SodaStream, Pepsi, Mirinda, a jak również inne, podejrzewam, że też są smaczne. Także polecam bardzo serdecznie. Ja akurat syropy kupiłem w MediaMarkt, nie, w Media, Media Expert, tak? I miałem akurat promocję i za dwa zapłaciłem czterdzieści złotych. I wychodzi na to, że jedna taka buteleczka starcza na dziewięć litrów napoju. Nie wiem, czy tu będzie widać, nie wyostrzy mi się. Na dziewięć litrów napoju i przeliczyłem to na, jakbym chciał kupić oryginalne Pepsi dwulitrowe, no to wydałbym na około czterdzieści jeden złotych, bo zważając na to, że butelka kosztuje około dziewięć złotych za dwa litry, no to mamy tutaj napoju cztery butelki dwulitrowe, to jest trzydzieści sześć złotych, no i litr do tego jeszcze Pepsi wychodzi około czterdzieści jeden, czterdzieści, około czterdzieści, ponad czterdzieści złotych za dziewięć litrów oryginalnego napoju, a tutaj za dwadzieścia złotych mamy napoju też dziewięć litrów. No do tego jeżeli chcemy kupić oryginalną albo nawet zwykłą jakąś wodę, dodajmy na to, że sześć, za sześć butelek zapłacimy dziesięć złotych, no to razem wychodzi trzydzieści złotych za wodę sześciopak plus ten oto, ten oto syrop, a za oryginalne napoje zapłacimy czterdzieści, ponad czterdzieści złotych, więc chyba i tak się bardziej opłaca, a smak jest bardzo, bardzo podobny, bardzo smaczne to jest, więc ja, jeżeli chodzi o mnie, to ja najbardziej, jak najbardziej polecam to i mam nadzieję, że przekonałem Was do tego i nie będziecie wahać się kupić takich syropów przy najbliższej okazji, gdy będziecie na przykład w Media Expert po jakieś sprzęty i przy okazji można sobie kupić te oto syropy do wody gazowanej lub też do całego zestawu, jaki jest saturator do wody SodaStream, więc ja serdecznie polecam. Pozdrawiam Was serdecznie, Tata Arczi, cześć.